Następny kurwa ciężarową. Zamiast stanąć ładnie w korku, to on teraz będzie się kurwa na prawo przebijał. I jeszcze go wpuścić nie chcą. No, tirem go nie wpuścił. No ciekawe jak to się skończy, bo podjechał do przodu. Czy będzie zmuszony jechać prosto, zawrócić na rondzie? Czy będzie się dalej wpychał?
Już w Pruszkowie?
Ta. A dobra, wpuszcza go koleś z innego tira. O, ten teraz jak pięknie to ogarnął. Następny mądry. Z kodzianką. No tak to właśnie jest. Nie chcę.